Witam Was w kolejnym odcinku Zdrowia na talerzu. W tym programie robimy wszystko, byście w kuchni odnosili same kulinarne sukcesy, bo przecież jeśli chodzi o jedzenie, nie może być mowy o kryzysie. Dlatego ten odcinek rozpoczynamy na giełdzie. Będziemy sprawdzać wieprzowe notowania. Potem zabiorę Was w podróż dookoła świata. Podpatrzymy, jak wieprzowinę przyrządzają na przykład Włosi albo Chińczycy. A gościem specjalnym dzisiejszego programu będzie Robert Sowa. Nie bez przyczyny zaprosiłam pana na giełdę papierów wartościowych, bo chciałabym zapytać, czy polska wieprzowina jest w cenie?
Wieprzowina nie lubi stagnacji. Ona wędruje po całej Europie, wędruje po całym świecie. Sprzedajemy rocznie około czterystu do pięciuset tysięcy ton wieprzowiny rocznie. A Japończycy najwyższą cenę płacą za boczek. Nie za chudy schab, tylko za boczek. Czyli uważają, że tam jest ta kwintesencja smaku. Te pewne ilości tłuszczu, które tam się znajdują, są nośnikiem aromatu, dają soczystość, nadają te wszystkie niepowtarzalne elementy, których no, w tym chudym, całkiem chudym mięsie nie ma.
No to teraz kilka słów o liczbach, bo one chyba najbardziej do nas przemawiają. Jak dużo jemy mięsa wieprzowego w Polsce?
Pani, koledzy, państwo, średnio czterdzieści dwa kilogramy na mieszkańca Polski rocznie. Pomnóżmy to przez miliony Polaków. Jest to w sumie milion osiemset ton rocznie wieprzowiny, która przechodzi przez polski rynek.
Body and soul, like a little storm inside. Day and night, melting into red and white. Every minute with you, keeping me safe from harm.
Jestem typem podróżniczki, która jeździ po świecie głównie po to, by poznawać nowe, różne smaki. Wiem, że nie jestem jedyna, dlatego teraz zabieram Was w podróż na przykład do Indii. A co? W końcu to tylko dwanaście godzin lotu.
We're all brothers and we're all sisters. We're all family and you're all welcome here. You're all welcome here.
Szczerze mówiąc, Indie nie za bardzo mi się kojarzą z mięsem wieprzowym. Jecie tam w ogóle wieprzowinę?
नहीं, ऐसा नहीं है। इंडिया में बहुत जन wieprzowina खाते हैं, क्योंकि इंडिया में छः परसेंट कैथोलिक है। उसमें क्या है कि पूरा पॉपुलेशन हमारा है एक मिल एक बिलियन, तो छः परसेंट तो हो गया sixty, around sixty million लोग, तो उसमें से काफ़ी लोग खाते हैं और दूसरे कास्ट के भी खाते हैं, क्योंकि मुसलमान लोग नहीं खाते wieprzowina, बाकी हिंदू लोग कोई खाता है कोई नहीं खाता है, लेकिन नॉर्मली कैथलिक्स तो बहुत जन खाते हैं।
No to teraz opowiedz mi o tym w taki sposób, żebym to sobie wyobraziła, o tych smakach, o tych zapachach, o tym wszystkim, co się dzieje na ulicach e, waszego kraju.
हमारे इंडिया में खाना बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि खाना ऐसा चीज़ है कि सब लोग रात को दो बजे भी लोग जाते हैं बाहर खाने के लिए। और बॉम्बे में, मैं बॉम्बे में रहता हूँ, तो बॉम्बे में ऐसी चीज़ है कि ऐसी ऐसी चीज़ें है कि हमको मालूम है इधर अच्छा मिलता है, उधर अच्छा मिलता है, सब जगह पे अलग अलग चीज़ें मिलती है और सब उधर जैसा अलग तरीके, जैसे कोई दूसरा दूसरा सिटीज़ के लोग बॉम्बे में आके बिजनेस करते हैं और उसकी वजह से हमको मालूम है कौन सा क्या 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 मिलता है। सब चल के सब बॉम्बे में हमको सब जगह के जगह खाना मिलता है।
Będę z wami szczera. Jeśli chodzi o chińską kuchnię, to kojarzy mi się ona tylko z ryżem, kaczką po pekińsku i obiadami na wynos za dziewięć dziewięćdziesiąt. Ale przecież to ogromny kraj, ogromne tradycje i na pewno masa przepisów także z wieprzowiną. Zapytajmy u źródła. Jedzenie tylko dla jedzenia, czy w Chinach to naprawdę ważna sprawa?
呃，吃饭不光是为了温饱，当然是为了更好的品尝佳肴，而且逢年过节或者是这些周六周日，猪肉在中国是非常重要的。每个家庭，每个每人都爱吃猪肉。猪肉在中国呢，作为一个普通家庭的肉，呃，作为肉类是普通家庭最爱吃、最能够接受的呃肉。呃，我们用这种肉呢，做很多很多的东西，做馅儿，做炒菜，可以炖肉、红烧，呃，做各式各样的菜都离不开猪肉。猪肉呢，做做作为中国的一道，作为中国菜呢是非常香的一道菜。米粉肉啊，很多很多样子，特别多的丸子、汤类都可以用猪肉。猪肉如果做在中国做猪肉，那满屋飘香。在楼在恨不在户外就可以闻到这个香味儿。这个猪肉呢，在中国，嗯，我觉得和欧洲的猪还不是特别一样，这个香味儿要比在欧洲的这个更香。呃，这个种可能是种类的问题，所以中国人民很喜欢吃猪肉。
A zna pan jakieś nazwy potraw po polsku, do których potrzebna jest wieprzowina?
Tak, to trochę tak samo pierogi, schabowe, glanka, bala, balasz, o, sam bigos, też, a, bigos też,呃不啊，inne, dobra, dobra, <laughs> ja lubię.
Schabowy, golonka. Dobre?
<laughs>
Coraz więcej osób ostatnio rezygnuje w diecie z mięsa, ale podobno są takie kraje na świecie, gdzie znaleźć wegetarianina to tak jak szukać igły w stogu siana i podobno taka właśnie jest Gruzja. Panowie, no wy wyglądacie mi na takich, którzy na pewno nie eliminują w diecie kotleta.
E, tak jest.
არა მგონია რომ ასეთი ადამიანი საერთოდ ქართველად ითვლებოდეს.
Bardzo, bardzo popularny jest szaszłyk.
ხინკალი, რავი, მე მგონი ყველაფერთან ყოველთვის ადამიანი რაც არ უნდა გუნებაზე იყოს, ხინკლის გუნებაზე სულაა. აა უჭირს თუ ულხინს. ესაა უმთავრესი, აი ყოველთვის აი თუნდაც ქეიფის შემდეგ პახმელიაზე, სუფრაში ჩვეულებრივად ხინკალი ყველაზე მოთხოვნადია. საქართველოში საერთოდ ასეა. არა აქვს მნიშვნელობა დაბადების დღეა, ქორწილშიც კი უკვე ძალიან ტრადიციული გახდა ხინკალი და.
E,
A w jaki sposób przygotowujecie wieprzowinę? Jakie dania z niej powstają?
Nie mamy takich specy- specyficznych, tak jakichś różnych dużo smaków wymieszanych. Nie, to jest naturalne.
To rozumiem, że jak jest taniec, jak jest jedzenie, to jest też śpiewanie, tak? Jest śpiew. To co śpiewacie przy stole?
შენმა სურვილმა დამლია, შენზე ფიქრმა და სევდამა, შორს წასვლამ ხშირად გაღარამა, გულის თვალებით ხედვამა.
Penso bene che per italiani bere e mangiare sono le cose più importanti.
Ah, sì, sì, senza dubbio. La cerimonia del, del rito, del pranzo, della cena sono molto importanti.
Carne di maiale si mangia?
Senza dubbio, è sempre stata la festa, il maiale, quando succedeva il maiale era festa. Beh, con il maiale sicuramente gli affettati, prosciutto crudo, salame, eh, coppa, eh, tutte pancetta, tutti i derivati. E poi sfruttando anche come ripieno per fare tortellini,
Allora, abbiamo eh, carne di maiale, eh, un, un panino e un bicchiere di vino. Che vino?
il Taurasi, e quindi in tutta Italia veramente possiamo trovare qualcosa di particolare, eh, qualcosa che può veramente fare festa.
Sì, sì. Czy na wieprzowej giełdzie jest y, zawsze tak, że ta wieprzowina to na zielono i w górę?
Ja myślę, że tak, bo wieprzowina to jest taki produkt, który Polacy kochają i nie tylko, cała Europa kocha wieprzowinę. Miałem przyjemność e, pracować w Austrii, robić różne imprezy w Niemczech i, i oni kochają wieprzowinę. Co jest ciekawe, kochają naszą wieprzowinę z tego względu, że uważają, że wieprzowina polska jest zdecydowanie e, ciekawszym mięsem, bardziej takim spójnym e, i chyba dużo racji w tym jest, że, że się chwali.
No właśnie, skoro y, trzy czwarte mięsa, które jedzą Polacy w ciągu roku, to właśnie wieprzowina, no to musimy być trochę kreatywni.
To, czego mi jako kucharzowi w Polsce brakuje, to brakuje mi takich nowatorskich, ciekawych, nowych, odważnych wręcz przepisów na wieprzowinę.
Wiedziałam, że jak stanę obok ciebie, to od razu będę głodna. Jeszcze byk, sowa, wieprzowina. Musi być pysznie. Kończymy naszą podróż po światowych rynkach wieprzowiny. Ciekawa jestem, co dziś podczas obiadu pojawi się na waszych talerzach. Mam nadzieję, że chociaż odrobinę was zainspirowaliśmy. Bądźcie z nami za tydzień. Opowiem, jak pakować i jak przechowywać mięso. No i chyba nikt nie ma wątpliwości, że nie odmówię sobie tej przyjemności.